Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj wyjątkowo nie będziemy gotować. Zresztą ja tutaj sama będę działać, bo Marysia w szkole. Zresztą już się rok szkolny rozpoczął, jak już każdy z Was pewnie wie, więc nie mamy już tylu możliwości, żeby razem nagrywać, ale na pewno filmy ze wspólnie wykonywanych potraw także będą. Ale moi drodzy, co jest ważne, dzisiaj się spotykamy i nie robię dzisiaj żadnej potrawy, czyli nie robię niczego, co się będzie nadawało do spożycia i absolutnie tego, co dzisiaj zrobię, nie będę spożywać. Natomiast jest to kolejna maść, czyli jest to drugi taki przepis, który się pojawia na kanale, który nie nadaje się do spożycia, a nadaje się do stosowania zewnętrznego. Po ostatnim filmie nie spotkałam się z żadnymi negatywnymi uwagami z Waszej strony, w związku z tym uznałam, że mogę opublikować również kolejny film z moich poszukiwań, z moich doświadczeń pochodzący, bo ja poszukuję takiej bardzo fajnej, silnej maści. Ta maść z gęsim smalcem, na który już przepis już był na kanale, jest dostępna. Mogę gdzieś tam Wam w karcie także umieścić albo w opisie filmu link do tego filmu, jeżeli chcecie taki bardzo prościutki przepis, ale ten przepis, który dzisiaj Wam pokażę, nie jest już tak bardzo prosty, bo opiera się na wyciągach z żywokostu i trzeba zakupić pewne elementy, pewne materiały do zrobienia tej maści, bo nie każdy pewnie w domu ma glicerynę roślinną czy chociażby eucerynę, więc takie materiały trzeba będzie zakupić. I jeszcze druga trudność polega na tym, że czas przygotowania tej maści, która się opiera na tych wyciągach, jest przynajmniej jeden tydzień, tak? Taki czas potrzeba jednego tygodnia, a najlepiej jest 2 tygodnie poczekać, aż te wyciągi po prostu się dobrze zrobią. Tak więc ja pokazuję ten przepis, jest to przepis na bardzo dobrą, silną maść, więc zapraszam Was do oglądania. Jeśli Wam się spodoba, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli takie treści Was interesują. A ja zabieram się Do roboty! Aby zrobić tę maść, należy zaopatrzyć się, moi drodzy, jeżeli nie macie oczywiście w domu, w pewne produkty, które ja zamówiłam przez internet. Jeśli ktoś chce, proszę, tutaj macie adres internetowy, gdzie można zamówić. To nie jest żadna reklama, ale wiem, że wiele osób by pytało pewnie. O, to jest jeden z produktów, czyli euceryna. I to potrzebujemy do zrobienia już samej maści. Natomiast, aby zrobić wyciąg z korzenia, potrzebujemy tej substancji. Jest to, moi drodzy, gliceryna roślinna. Do przygotowania maści potrzebujemy także oliwę z oliwek, najlepiej extra virgin albo ewentualnie rafinowaną. Dobrze, oprócz tego dwa dość duże słoiki, no i oczywiście korzeń żywokostu świeży, który należy oczyścić, pokroić. Część z tego korzenia trzeba ususzyć, ale to bardzo niewielką część, powiedzmy może tyle. Jeśli chcecie zobaczyć, w jaki sposób zebrałam żywokost i w jaki sposób go rozpoznać wśród innych roślin zielnych, to zapraszam Was do tego pierwszego filmu o maści z żywokostu, tej najprostszej maści z gęsim smalcem. Tam wszystko tłumaczę, pokazuję, jak znalazłam żywokost, także jak on wygląda. Teraz chodzi o to, żeby cieniutko pokroić, rozdrobnić ten żywokost. Nauczyłam się już, moi drodzy, żeby nie robić tego w blenderze, bo istnieje niebezpieczeństwo, że ten żywokost się zbije w jedną kulkę, a tego chciałabym tym razem uniknąć. Dlatego też kroję ręcznie. Tak już wystarczy. Więc wkładam do słoika. Tutaj, moi drodzy, mam już pokrojony korzeń żywokostu. W słoikach umieściłam po 90 gramów w każdym. A tutaj przeznaczyłam do suszenia jeszcze, aby dołączyć do tego już mojego ususzonego korzenia. Także to będzie się powoli suszyć. Natomiast słoiki zalewam jeden oliwą, a drugi gliceryną.
Oliwa została podgrzana do 45 stopni. Jest ona taka dość ciepła, ale można jeszcze chwycić rękoma. Należy zalać żywokost tak, aby mógł on swobodnie w tej oliwie pływać. Po prostu oliwa ma pokryć ten żywokost. Natomiast gliceryny nie trzeba podgrzewać. Tak więc gliceryna, jak widzicie, jest substancją przeźroczystą, nieco ciągnącą, ale ma zdolność wiązania wody i łączenia się zarówno z substancjami tłustymi, jak i wodnymi. Trzeba jej nieco więcej nalać, dlatego że jest ona bardzo gęsta. Ten żywokost musi swobodnie pływać w tej glicerynie. I tak, moi drodzy, pozostawiamy te słoiki w ciepłym miejscu w domu. Ja to zrobię, kładąc je na szafkę w kuchni, tam gdzie jest najcieplej, i codziennie należy poruszać tak tym słoikiem, mieszać. Mieszać słoikiem, aby wyekstrahować jak najwięcej tych substancji leczniczych. I tak należy, moi drodzy, postępować z tym korzeniem żywokostu około minimum tydzień, a najlepiej 10 dni albo 2 tygodnie. Nie ma potrzeby dłuższego trzymania korzenia w tych substancjach. Natomiast są osoby na przykład, które cały miesiąc ekstrahują taki korzeń, ale myślę, że u nas 10 dni spokojnie wystarczy. Będę Wam pokazywała, jak przebiega ta maceracja tego korzenia. Tak po 3 dniach wyglądają preparaty. No cóż, największe zmiany widać w glicerynie, ponieważ stała się ona takiego koloru herbacianego i widać wyraźnie, że objętość żywokostu się zmniejszyła, czyli pewne substancje z tego żywokostu zostały wyciągnięte przez glicerynę. A jeśli chodzi o oliwę, to bąbelki jakieś się wydobywają. Popatrzcie, wstrząsnę i Nie wiem, czy to widać. Pewne bąbelki się wydobywają, ale codziennie trzeba pamiętać o tym, ja o tym pamiętałam, aby poruszać. Moi drodzy, tutaj mam 30 gramów lekko zmielonego korzenia żywokostu i ususzonego oczywiście. Taki dodatek, który ma sprawić, aby ta maść była po prostu lekko zakonserwowana i aby wytrzymała dłużej, aby służyła dłużej. Właśnie zaleję ten żywokost zmielony spirytusem i zrobię taki spirytusowy wyciąg z tego korzenia żywokostu, który później podczas mieszania maści po prostu się doda. Ja akurat mam spirytus 70%. Możecie dodać wódki. Nie musi to być takie stężenie spirytusu, jakie u mnie tutaj widzicie. Ale u mnie jest akurat 60 gramów, 67, no może i tak zostać, 60 gramów spirytusu. No i przez kilka dni w zamkniętym słoiczku to ma sobie leżeć. A tutaj można zauważyć już po 2 tygodniach wyciąg glicerynowy, tak zwany macerat, tak się fachowo nazywa, z gliceryny roślinnej. Jest to bardzo ciemna substancja, natomiast sama gliceryna, jak mogliście zauważyć, była taka przejrzysta, więc popatrzcie, jak dużo substancji z żywokostu przedostało się do tego maceratu. Za chwilkę będę odsączała z tych kawałeczków żywokostu, żeby otrzymać czysty macerat, czyli ten wyciąg. Tutaj mamy wyciąg na bazie oliwy z oliwek, popatrzcie. A tutaj mamy wyciąg spirytusowy. Także pięknie widać, jak tutaj mocno i dużo tych substancji leczniczych z żywokostu przedostało się do płynu. Wszystkie naczynia, które będę używała, są wyparzone.
Czyściutką gazę także mam prosto z opakowania, bo zależy mi na tym, aby wszystkie składniki były jak najbardziej czyste i to jest też ważne i Wam też polecam tak postępować, jeśli będziecie robić swoją maść. Więc zacznę od odsączenia. Gliceryna jest bardzo gęsta, dlatego może to troszeczkę potrwać. Popatrzcie, jak taka ciągnąca masa się z tej gliceryny zrobiła. Dzięki temu, że właśnie żywice i śluzy, które były zawarte w tym żywokoście, przeszły właśnie do tej gliceryny. Tak samo postępuję z wyciągiem olejowym. Kiedy już wyciągi są gotowe, odcedzone, oprócz oczywiście wyciągu spirytusowego, bo ten wyciąg będę osączała po prostu na łyżkę bezpośrednio. Natomiast euceryny, moi drodzy, należy odmierzyć 250 gramów. Ja tutaj mam taki garneczek metalowy, bo za chwilkę trzeba będzie ją rozgrzać, aby ją upłynnić. Robię więcej tej maści, aby obdarować rodzinę i przyjaciół. Popatrzcie, jak wygląda euceryna, jest taką białą substancją. Popatrzcie, jaka taka kremowa substancja. I jest właściwa ilość. Nie jest konieczne, aby mocno rozgrzać eucerynę. Wystarczy tylko, moi drodzy, ją upłynnić, bo zbytnie podgrzanie nie jest właściwą sprawą, bo później podczas mieszania składniki będą długo rozwarstwione, a trzeba ją tylko tak rozgrzać, aby leciuteńko, lekko tylko doprowadzić do tej postaci właśnie płynnej, aby można było łatwo połączyć składniki. Nawet przed rozpuszczeniem się całości wyłączyć należy grzanie, bo już pod wpływem ciepła tej roztopionej części ona sama się po prostu roztopi, tylko potrzeba trochę więcej czasu. 50 stopni.
Więc do takiej temperatury najlepiej jest rozgrzać. Popatrzcie, już powoli wszystkie cząsteczki euceryny stają się płynne. I teraz eucerynę rozpuszczoną umieszczamy w wyparzonym, czystym słoiku. To będzie miejsce, gdzie wszystkie składniki będziemy mieszać. Tylko najpierw trzeba odmierzyć właściwą ilość tych składników, które są do domieszania. Tak więc bierzemy, moi drodzy, 3 łyżki glicerytu, czyli wyciągu glicerynowego, 3 łyżki olejowego i 2 łyżki spirytusowego wyciągu. Popatrzcie, jaka fajna emulsja się zrobiła. I teraz bierzemy mikser z wyparzonymi końcówkami, dobrze umytymi i wyparzonymi, na bardzo niskich obrotach, powoli dolewając. I popatrzcie, maść gotowa. Ekspresowo. Widzicie, jaka fajna substancja stała się zrobiła. Euceryna jest jeszcze ciepła, stąd też jest to dobry moment, aby maść po prostu przełożyć do pojemniczków do tego przeznaczonych. Na razie jest ona w takiej formie, ale wiadomo, że skrzepnie jeszcze bardziej. Ja, moi drodzy, będę wykorzystywać często także ten wyciąg spirytusowy do przemywania na przykład mojej córki problemów ze skórą. Oczywiście maść także będę stosowała. Chciałam zrobić doświadczenie i zobaczyć, ile jeszcze można domieszać do euceryny, do tej ilości euceryny, która była. Tak więc domieszałam jeszcze, moi drodzy, 2 łyżki glicerytu, czyli tego glicerynowego wyciągu, 2 łyżki olejowego i również jeszcze dwie łyżki spirytusowego wyciągu. I zobaczcie, mimo wszystko, że to było tak dużo tych leczniczych substancji dodanych do tej euceryny, to mimo wszystko dało się wymieszać. Oczywiście po podgrzaniu lekkim, ponownym tej całej substancji. I zobaczcie, tutaj mam jeszcze silniejszą maść. W związku z tym możecie powiększyć ilość substancji dodawanej do tej ilości euceryny. Czyli ja tutaj miałam 250 gramów. Tak więc można dodać jeszcze o dwie łyżki więcej. I jeszcze zrobimy test tej maści. Ona już się lekko schłodziła w lodówce. Popatrzcie, jest ona takiej konsystencji. Także jest taka dość twarda. I oczywiście maść przechowujemy w lodówce. Jak jest ze smarowalnością może, o. Zobaczycie to na mojej ręce. Popatrzcie. Bardzo ładnie się rozsmarowuje taka maść i mogę powiedzieć szczerze, że lepiej się wchłania niż ta maść z gęsim smalcem. No ale już, jak widzicie, film no, trzeba zmontować, więc no, testu nie przeprowadzę, ale przynajmniej test wchłanialności. Widzicie, w jaki sposób? Wiadomo, że na początku po rozsmarowaniu pozostawia taką tłustą substancję, tłustą powierzchnię, ale to po pewnym czasie no, się po prostu wchłonie w skórę. Tak więc no, myślę, że maść się bardzo fajnie udała. Oczywiście jest to taka maść, która wymaga wiele, wiele pracy. Jak mogliście zobaczyć, po prostu jest ona pracochłonna, ale myślę, że warto się wysilić. I moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak polecić Wam tą oto maść do wykonania samodzielnie. Wszelkie informacje dotyczące, gdzie zakupić składniki, umieszczam w opisie pod filmem. Więc polecam Wam ten przepis. Najlepiej, żeby oczywiście nie było okazji, żeby stosować takie maści, no ale jeżeli już coś nam dolega, to warto jest się ratować takimi naturalnymi substancjami, bo wiadomo, że one mają najmniej takich różnych ubocznych działań i też naturalnie po prostu mogą pomóc nam wybrnąć z różnych problemów zdrowotnych. Tak więc polecam Wam, a już się z Wami już no niestety pożegnam, więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.